Cześć! Muszę wam powiedzieć, że Hamnet to film, który mnie emocjonalnie zniszczył, absolutnie zdewastował, wycisnął moje filmowe serducho, a na sam koniec w czwartym akcie, w epilogu doznałem cudownego filmowego katarzis, filmowego oczyszczenia. Jest to film pełny, jest to film emocjonalnie otulający, emocjonalnie ciepły, ale gdy dochodzi do intensywnych wydarzeń, emocjonalnie właśnie wyniszczający, dewastujący wręcz. Wspaniała filmowa podróż, której bardzo długo nie zapomnę. Żeby bardziej to zobrazować, powiem wam, że zwykle, gdy recenzuję filmy, idę na seans na jak najwcześniejszy seans, rano 10-11, oglądam ten film, daję sobie tam godzinkę, dwie maksymalnie na przetrawienie tematu, wiecie, przemyślenie recenzji i od razu lecimy, nagrywamy bez problemu. Ale tym razem byłem na tym filmie w piątek i nie byłem w stanie, autentycznie nie byłem w stanie nagrać tej recenzji. Potrzebowałem tego weekendu, żeby się przespać z tematem, ochłonąć przede wszystkim, bo to nie było tak, że ja nie wiedziałem, co powiedzieć na temat tego filmu, ale byłem tak wstrząśnięty głęboko, tak poruszony, że wiecie, no stwierdziłem, że nie, no nie będę naciskał tego record w kamerze, bo ja nie wiem, gdzie popłyniemy z moimi myślami w czasie nagrania i bezpieczniej będzie to na spokojnie już nagrać w poniedziałek. Autentycznie emocjonalna perełka. Ale teraz wam powiem jedną ważną rzecz, że to, że na mnie ten film tak cudownie, tak misternie podziałał, niestety nie znaczy, że podziała na każdego, bo bardzo tutaj zależy od naszej prywatnej emocjonalności, od etapu w życiu, na którym jesteśmy, od naszych gustów. I oczywiście możecie powiedzieć, że to są błahe stwierdzenia, że hej, przecież każdy film zależy od naszych gustów, to jest normalne. Ale wiecie, są produkcje typu, że wiecie, jak trafią w nasze gusta, to się nam bardzo spodobają, jak nie trafią, no to i tak mamy średnią produkcję, którą możemy obejrzeć i okej, jakoś tam te dwie godzinki się fajnie pobawić. Wiecie, taki klasyczek. Ale są też filmy takie jak Hamnet, które są tak bardzo emocjonalnie precyzyjne, intensywne, ale w tej intensywności niesamowicie konkretne w swoim artystycznym wydźwięku, że jeśli ta precyzyjna filmowa strzała trafi do naszego serducha, to właśnie nami pozamiata zupełnie. Ale bardzo możliwe, że ta precyzyjna filmowa strzała ominie nasze serducho, ominie nasze gusta, w ogóle nie trafi do naszej emocjonalności i wtedy będzie wręcz przeciwnie. To nie będzie miłe 2 godziny ze średnim filmem, tylko to będzie produkcja, która nas mocno może wynudzić. A mówię to dlatego, że zauważyłem już bardzo skrajne różne opinie na temat Hamneta. Właśnie są osoby takie jak ja, które idealnie, w którym ten film idealnie, na który idealnie podziałał. Po prostu nas wchłonął w ten świat i poruszył do łez. Ja wam powiem wprost, że jest to film, przy którym musiałem podetrzeć łzy kilka razy z oczu. Tak mocno na mnie podziałał. Jednak są też głosy, w których widzowie twierdzą, że ich zupełnie wynudził, że nie czują, nie widzą tej emocjonalności tutaj w ogóle, prawda? Nie złapali tego filmowego bakcyla w przypadku Hamneta. Bardzo mi się to kojarzy z tym, co doświadczyłem, oglądając Romę. Roma to film na Netflixie, o którym się rozpływałem w recenzji również i w komentarzach pod tą recenzją zauważyłem wypowiedzi typu: ej, no ja tego nie czuję, ja usypiałem na tym filmie dosłownie. I mam wrażenie, że Hamnet to jest troszkę taka Roma. To jest film właśnie tak precyzyjnie skonstruowany, że jeśli na nas zadziała, to zadziała tak, wiecie, ze zdwojoną siłą uderzy. No nie ma szans, żebyście tutaj czegoś nie poczuli intensywnego, mocnego, wstrząsającego, poruszającego, pobudzającego. Ale jeśli właśnie nie trafi, to bardzo możliwe, że będziecie mogli napisać: hej, to mnie zupełnie wynudziło. Widziałem wręcz takie komentarze, że ktoś pisał, że w ogóle tego nie czuje, a rola damska, główna rola damska, aktorka, jedyne co robiła, to się wydzierała, krzyczała i płakała i nic więcej, nie? Rola, która mnie totalnie zachwyciła. Ale jak widać, może dana produkcja również tak na kogoś podziałać. Więc miejcie na uwadze, że moje peany, moje tutaj opowieści, jak ten film jest cudowny, niestety niekoniecznie muszą znaczyć, że wy również wyjdziecie równie poruszeni czy emocjonalnie zdewastowani, ale w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu z kina. Więc miejcie to proszę na uwadze. Ale ja jestem zauroczony tym filmem.
To die, to sleep, perchance to dream.
Fabularnie rzecz biorąc, jest to bardzo prosta historia, przynajmniej jeśli chodzi o taki, wiecie, stricte zapis scenariuszowy. Mamy tutaj opowieść o rodzinie Williama Shakespeare'a, a przede wszystkim o tragedii tej rodziny. Obserwujemy na początku związek między Williamem a jego dziewczyną, narodziny ich dzieci, a następnie dochodzi do istotnego punktu, czyli straty jednego z tych dzieci, syna ukochanego. I obserwujemy, jak William Shakespeare wraz ze swoją żoną radzą sobie z tą ogromną tragedią. Z tragedią, która tak naprawdę zainspirowała Williama Shakespeare'a do napisania swojej wielkiej, słynnej sztuki. Jednak tak jak jest to opowieść związana z Williamem Shakespeare'em, to ona jest tak naprawdę dość uniwersalna. To znaczy, ja bym powiedział, że jest to przede wszystkim opowieść o człowieku, o jego wnętrzu, o ogromnej stracie, o tym, jak sobie radzimy z tego rodzaju prawdziwą tragedią w naszym życiu, z utratą dziecka. I oczywiście ten motyw stworzenia tej słynnej sztuki, inspiracji jest tutaj kluczowym elementem, szczególnie w kontekście punktu kulminacyjnego.
Takiego oczyszczenia, takiego katarzis, którego doświadczają bohaterowie. Tak całą historię traktować można bardzo uniwersalnie, że jest to opowieść o człowieku, o jego emocjonalności, o jego sercu, o jego duszy, o jego doświadczeniu związanym z gigantyczną tragedią, z momentem, w którym całe jego życie legnie w gruzach i jak jego psychika, jak jego emocjonalność, jak jest w stanie sobie z tym poradzić i czy w ogóle jest w stanie sobie z tym poradzić. I mamy tutaj zarówno obraz właśnie Williama Shakespeare'a, jak i obraz jego żony, która również przeżywa prawdziwą tragedię. Każdy z nich radzi sobie z tą tragedią troszkę na swój sposób, no i też widzimy, jak ta tragedia wpłynęła na ich relacje, na ich związek. Zatem z punktu widzenia fabularnego jest to dość prosta konstrukcja, niezwykle emocjonalnie intensywna i bogata, ale z punktu widzenia stricte historii bardzo proste mamy tutaj wydarzenia. To, co ten film buduje, to właśnie wybitna emocjonalność. Ja bym ten film podzielił na dwie części tak naprawdę z punktu widzenia odbioru przez widza. W pierwszej części mamy sytuację, w której poznajemy naszych bohaterów, buduje się ich relacja, ich wzajemna miłość, przywiązanie, co też jest związane z różnymi perypetiami i przeciwnościami losu, szczególnie pochodzącymi od ich rodziny. No ale tutaj już powiedzmy, że nie wchodzę w niuanse tej historii, to już sobie sami obejrzycie, jak pójdziecie do kina. I w każdym razie ten pierwszy etap, pierwsza połowa jakby tego filmu związana jest z budowaniem się tej relacji, z narodzinami ich dzieci i obserwujemy właśnie tą miłość wzajemną, którą się darzą i jak sobie tam egzystują w świecie filmu. I jest to część niezwykle, jakbym mógł to nazwać, ciepła, niezwykle otulająca, niezwykle taka filozoficzna, tak wizualnie filozoficzna, medytacyjna. O, sformułowanie medytacja tutaj bardzo pasuje. I najlepsze w tym jest to, że to jest zupełne emocjonalne przeciwieństwo do tego, co się wydarzy później. Tak jakby takie przygotowanie widza. Albo inaczej, nawet nie tyle przygotowanie, co takie zbudowanie fałszywego poczucia bezpieczeństwa. O, nawet w tym kierunku to idzie. Że my wpadamy w taką audiowizualną medytację, w której obserwujemy to ciepło, tą miłość ich wzajemną. Obserwujemy piękne kadry związane z naturą, z drzewami, z listowiem, jakieś piękne ujęcia. Mamy tutaj gigantyczny nacisk na warstwę dźwiękową, a przede wszystkim na słowo. Tutaj jest bardzo ciekawie zrealizowana postprodukcja dźwięku, która wszystkie słowa, treści, poezję wyolbrzymia, wzmacnia, intensyfikuje. Każdy najdrobniejszy dźwięk, zresztą nie tylko słowa, ale na przykład odgłos skrobania piórem po papierze, jakieś pojedyncze dźwięki, wszystko nas tak otacza, otula, stanowi taką poetycką, filmową pierzynę, w której się zatapiamy. Jest to niezwykle właśnie medytacyjne doświadczenie, wspaniałe. No oczywiście fakt, że wzmocnione mamy tutaj słowa poetyckie, jakieś treści, no to siłą rzeczy, wiadomo, nawiązuje jakby do tego, kim jest William Shakespeare, ale też przede wszystkim pięknie zaprasza nas do tej mantry, tej medytacji słownej, audiowizualnej. To jest takie, jak powiedziałem, otaczająco, otulające, niesamowicie sympatyczne doświadczenie. Ja siedząc w fotelu i doświadczając tej pierwszej części filmu, poczułem się jak na jakiejś wręcz terapii. Może trochę przesadzam, wiecie, idę tutaj trochę w takiego Paulo Coelho, nie? Ale było to dla mnie bardzo takie uspokajające, ciekawe przeżycie, ciekawe doświadczenie, w którym troszkę się zatraciłem. I to jest też ważny element, żeby ta estetyka, ta poetyckość filmowa do was trafiła. Ja nie mam pojęcia, czy do was trafi. Do mnie trafiła idealnie. Zatem siedziałem sobie w tym fotelu, chłonąłem te kadry, chłonąłem te dźwięki, te słowa, które również brzmiały niczym muzyka docierająca do moich uszu. I chłonąłem ten cały świat jak taki oczyszczający seans, otulający seans. Było to wspaniałe doświadczenie. I doświadczenie, które jest totalnie skontrastowane z tym, co się wydarza dalej, czyli gdy dochodzi do tej potężnej tragedii wyniszczającej życie głównych bohaterów. I to jest zupełnie odmienne, inne spektrum emocjonalne. Nagle jesteśmy wrzucani w taki szok, w chaos, w ogień.
Mama. They may be gone. Mama. My boy.
Obserwujemy prawdziwą ludzką tragedię, ludzki wrzask, ludzki ryk, ludzkie nieszczęście, które również idealnie na nas działa. To, jak reżyserka pokazała te emocje, jak pokazała tą tragedię, ten smutek, ten właśnie wrzask, zarówno wrzask dosadnie na ekranie, to mógłbym ironicznie nawiązać do tego komentarza, o którym wam wspominałem, że ej, jakie zachwyty nad główną bohaterką, ona tylko wrzeszczy, płacze i nic więcej. <laughs> No ale to ponownie zależy, czy do nas to trafi wszystko, to cała stylistyka filmu. Ale właśnie ten wrzask, nie tylko na ekranie, ale wrzask duszy, wyniszczonej duszy, wyniszczonego serca, wrzask wewnątrz człowieka, który przelewa się na widza. Ja po prostu tam cierpiałem razem z naszymi bohaterami. Czułem niemalże ten szok, tą palące ich wewnętrzne nieszczęście. Czułem na sobie, czułem w swoim wnętrzu. Tak idealnie udało się ekipie przełożyć tę emocjonalność z ekranu na widza. A następnie, słuchajcie, mamy katarzis, mamy oczyszczenie, mamy epilog. Nie zdradzam przebiegu fabularnego, ale również to emocjonalne oczyszczenie jest tak potrzebne i tak świetnie zrealizowane z punktu widzenia narzędzi filmowych. Jest takie pełne, jest takie godne, takie satysfakcjonujące. Zatem emocjonalnie mamy tu trzy główne działa. Pierwsze to medytacyjne, to zapraszające nas do tego świata, to otulające, to taka audiowizualna mantra poetycka, ujęciowa, kompozycyjna, dźwiękowa.
Z drugiej strony ten szok, ten wstrząs, ten wrzask, ten ryk w rozpaczy. I wreszcie trzecie działo to jest to katarzis i to oczyszczenie. To jest piękna, emocjonalna wędrówka przez różne stany, przez różne strefy naszego życia. I dlatego też mówię, że jest to produkcja bardzo uniwersalna, bo tak jak tutaj jest oczywiście związana z Williamem Shakespeare'em, tak jest to doświadczenie niezwykle prawdziwe, niezwykle intensywne. Oczywiście w filmie, który jest tak mocny, tak nastawiony na ukazywanie ludzkich przeżyć, bardzo ważne jest aktorstwo. I tutaj również ekipa stanęła na wysokości zadania. Paul Mescal zagrał świetnie, chociaż to jest dość zabawne, że on idealnie się spełnia głównie w filmach, które są smutne. <laughs> No ale widać jego taka warsztatowa emocjonalność idealnie pasuje do takich filmów i dał radę bez dwóch zdań. Ale rola, która mnie absolutnie tutaj zachwyciła, to żona Williama Shakespeare'a, Agnes, w którą wcieliła się Jessie Buckley i to, co ona wyprawia na ekranie, to czapki z głów. Jestem pod ogromnym wrażeniem jej umiejętności. Ona takie spektrum emocjonalne potrafi tutaj przekazać. Od radości, po smutek, po tęsknotę, po rozpacz, po tragedię, po ryk zdewastowanej duszy. <laughs> To tutaj się tyle u niej dzieje. Na jej twarzy, w jej oczach, w jej mimice, w jej zachowaniu. To jest tak bogata, tak ciekawa, tak poruszająca postać, zarówno konstrukcyjnie, scenariuszowo, jak i aktorsko właśnie. Prawdziwa petarda. Ja bardzo bym chciał, żeby ona zdobyła Oscara za tę rolę, bo to jest rola niesamowita. Niesamowita. Jestem zachwycony tym, jak ona zagrała. Więc bardzo wam polecam. Idźcie na to do kina. Nie gwarantuję kompletnie, że wam tak siądzie. Nie gwarantuję, że z taką pasją do tego filmu podejdziecie. Nie mam pojęcia. Możliwe, że się wynudzicie, ale wydaje mi się, że warto zaryzykować. Że jak mamy do czynienia z tak agresywną, z tak charakterystyczną, z tak nietypową produkcją, to zawsze jest możliwość, że kompletnie do was nie trafi. Ale jest też szansa, że podziała na was tak jak na mnie. I wydaje mi się, że chociażby dlatego warto zaryzykować, warto spróbować. Oczywiście możecie poczekać na to, aż ten film będzie w streamingu. Jak nie chcecie aż tak ryzykować i boicie się, że się wynudzicie. Nie jest to film aż tak bardzo kinowy, że wiecie, musicie go obejrzeć na dużym ekranie. Jednak to, co na pewno kino wam da, to da wam to zamknięcie, to skupienie się na tych emocjach, na tych dźwiękach, na tych kadrach, na tej historii. Że nie będziecie wybijani w żaden sposób, że będziecie wy, wielki ekran, bohaterowie i ich emocje. I wydaje mi się, że dlatego warto iść do kina, bo jednak smakowanie tego filmu na ekranie telewizora, czy laptopa, czy nie wiem, telefonu, gdzie tam oglądacie filmy, to już nie będzie to samo. Ale nie dlatego, że ten film jest efekciarski wizualnie i warto go obejrzeć w IMAXie na przykład, tylko dlatego, żeby ta intymność była, nie? Między widzem a filmem.
I tej intymności w domu wam zabraknie. Dlatego mimo wszystko polecam, żeby spróbować pójść do kina. Możecie się zawieść, możecie wyjść wynudzeni. Przykro mi, jeśli tak będzie, wybaczcie, ale warto według mnie zaryzykować, bo może doświadczycie jednego z lepszych filmów ostatnich lat, przynajmniej jeśli chodzi o jego emocjonalną konstrukcję.